Księga Sekretów trzy I A T L S, Zagazowany Wenus i Mars, Ziemia jest następna. Wyprodukowane przez studentów dla edukacji. Obserwacja przejścia Marsa przez sondę trzy i Atlas ujawniła, że powierzchnia została pokryta pyłem naładowanym plazmą, meteorytami i trującym gazem. trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku sonda J A X Akatsky Orbiter zarejestrowała obiekt trzy i Atlas w odległości dziewięćdziesięciu siedmiu milionów kilometrów od Wenus. Plazma naładowała odłamki meteorytów, a gaz przedostał się do gazowych chmur Wenus. Większość ziemskich zasobów kosmicznych jest niedostępna i tylko sonda J A X Akatsky Orbiter udostępniła dane potwierdzające, że Ziemia będzie następna. Ukrywają prawdę i nie informują świata o tym, co Ziemia napotka w śladach gazu i odłamków. siedemnaście komet plus nowa kometa Borisowa w wewnętrznym Układzie Słonecznym w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Konsekwencje są takie, czego się spodziewać i czym to się stanie, subskrybuj lub wesprzyj nas, a dowiesz się, poznasz i zrozumiesz. Nasza oferta specjalna dla nowych subskrybentów jest dostępna w szesnastu językach. Możesz też postawić naszym pracownikom kawę.